Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj postaram się pokazać, jak w najprostszy sposób zawiązać poprawny przypon. Będziemy do tego potrzebowali haczyk, akcesoria do zakładania przynęt to jest bagnet, push stop, gumka, żyłki oraz akcesoria, które używamy już do obróbki lub zajzer lub lub tajer do robienia pętelek, nożyczki i zapalniczkę do przypalenia końcówki. Najlepszymi żyłkami na ten moment, które wybrałem spośród ogromu na rynku, to jest Matrix Power Micron X oraz Engage. Różnią się one od siebie tak naprawdę dwoma rzeczami. Engage jest żyłką miękką, trochę mniej wytrzymalszą od Matrixa. Matrix jest sztywniejszy, wytrzymalszy. Kolejną rzeczą, która jest dosyć potrzebna i bardzo ułatwia wykonywanie takich samych przyponów, jest deseczka. Jest to zwykła deska tak naprawdę z słupkami wbitymi przeze mnie. Na pierwszej pozycji jest gwózdek z główką normalną, a później są same takie trzpienie, ze względu na to, żeby się łatwiej ściągało żyłkę. Odmierzane są odległości takie, których najczęściej używam, to jest dziesięć centymetrów, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem oraz pięćdziesiąt. Zaczniemy od zawiązania przyponu z bagnetem. Potrzebujemy do tego haczyk, żyłkę. Żyłkę przekładamy od strony wewnętrznej haka. Bierzemy bagnet. Powstaje nam takie oczko. Ustawiamy to mniej więcej około pół centymetra za kol-, za kolankiem haka i staramy się dosyć dobrze złapać. Naciągamy sobie przypon, będziemy wykonywać dziesięciocentymetrowy. Tutaj mam zaznaczoną taką kreseczkę, w którym miejscu obciąć żyłkę. I wygląda to teraz tak. Ważna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to oczko haczyka jest wykonane od tej strony w tą stronę, więc nawoje zaczynamy od tamtej strony, w tą stronę będziemy kręcili, ze względu na to, że tutaj żyłka jest zawsze narażona na pęknięcia i to jest w każdym haczyku, dlatego zawsze powinniśmy patrzeć, od której strony do której jest oczko po prostu rozpo-, y, od której do której strony oczko jest rozpoczęte. Przytrzymujemy w taki sobie sposób żyłkę, naciągamy tylko w dół raz i teraz wykonujemy nawoje. Jest ich około dwudziestu do zrobienia. Ważna rzecz, żeby nie nawijać żyłka na żyłkę, tylko zaraz jedno przy drugim.
Teraz sobie poprawimy uchwyt. I tutaj zaczyna się moment, w którym grot haczyka zaczyna nam trochę przeszkadzać. Musimy bardzo uważać na to, żeby żyłką nie dotykać tego grota, bo on zadziała w tym momencie jak nożyk i żyłka nam uszkodzi. Wykonaliśmy około dwudziestu obrotów. Teraz robimy powrót na około trzy cztery razy. Łapiemy sobie tutaj. Żyłkę przekładamy od tyłu do wewnątrz. Przypon jest praktycznie wykonany. Bierzemy sobie lub zajzer, ja tego tak zawsze używam. I delikatnie dociągam haczyk. Teraz jest taki moment, w którym regulujemy oczko. To oczko nigdy nie powinno być za długie. Robimy je tak, żeby ten bagnecik mógł się ruszać. Czyli sobie tak pojeździł tam i z powrotem. Musimy wyciągnąć trochę żyłki. Niestety do tego trzeba używać ząbków. O, i tak to powinno wyglądać. Jak to oczko jest za duże, to jest taka sytuacja, jak mamy rybę w podbieraku i ta ryba nam się położy jakby na przyponie, to to oczko jest automatycznie zniszczone, a jak jest czym krótsze, tym ono jest sztywniejsze. Teraz obcinamy ten nadmiar żyłki dotąd. Bierzemy zapalniczkę, robimy taką główkę z żyłki i wtedy mamy pewność, że nam się to nigdy nie rozwali. Przykładamy sobie do deseczki żyłkę, łapiemy tutaj, wykonujemy pętlę i tutaj możemy sobie pomóż igłą, wkładamy do środka i do wykonywania przyponów do metody używam najczęściej dwunastomilimetrowej pętelki. Zaciągamy, obcinamy tak, żeby zostało około pół centymetra i nasz przypon jest gotowy. Drugim wariantem będzie przypon z push stopem. Bierzemy znów haczyk, przekładamy znów od wewnętrznej strony. Najlepiej sobie ustawić tą żyłkę właśnie tak, jak jest teraz, czyli w pionie. W push stopie jest taka dziurka. Push stop jest na żyłce już.
W zależności od ilości przynęt, jakie chcemy zakładać, oczko musi być większe lub trochę mniejsze. Takiej wielkości mniej więcej wystarczy na założenie dwóch, trzech kukurydz. Przytrzymujemy sobie w taki sposób. Odmierzamy. Przy push stopie robimy troszkę mniej obrotów, ze względu na to, że łuk kolankowy, jakbyśmy dalej robili obroty, spowoduje, że będzie tak ustawiony push stop, a zależy na, na tym, żeby on był praktycznie w idealnej linii do oczka haka. Robimy powrót. Dociągamy delikatnie. W przypadku, kiedy byśmy chcieli delikatnie skrócić, możemy zawsze za to pociągnąć i przypalić znowu kawałeczek, kiedy byśmy chcieli łapać na jedną kukurydzę. Teraz pętelkę wykonamy przyrządem lub tajerem. Obkręcamy dwa razy. Wkładamy w oczko. I teraz jest taki moment, w którym musimy dosyć szybko zjechać. Zaciągamy. Powstała nam pętelka. Obcinamy nadmiar. I pętelka wygląda tak. Cały haczyk wygląda tak. Teraz będzie drugi wariant, też przypon z push stopem, wiązany trochę inaczej. Tutaj nie zaczynamy właśnie od haka, tylko bierzemy kawałek żyłki, push stop. Robimy sobie taką pętelkę. Do tego oczka wkładamy naszą żyłkę z push stopem.
Tak to wygląda. Ja wkładam sobie igłę od push stopa do tej pętelki i dociągam do samego końca. Dosyć mocno trzeba zaciągnąć. Powstało nam coś takiego. Obcinamy nadmiar żyłki, ale zostawiając taki około trzy milimetrowy zapas. Znów odmierzamy długość przyponu. Push stop jest na dole. Górny kawałek żyłki bierzemy. Przekładamy od tyłu. Naciągamy w taki sposób, żeby około dwa centymetry, można nawet więcej, bo ja lubię takie dłuższe, wystawało poza hak. Przytrzymujemy. Powrót. Powrót zawsze staram się wykonywać od tak dwóch do czterech razy. Żyłka od tyłu do wewnątrz. Znów delikatnie dociągamy. Ja ogólnie preferuję częściej używanie takich przyponów. I tą pętelkę zawsze przekładam dwa razy, żeby mieć pewność, że się nie rozciągnie po prostu przy dużych przeciążeniach podczas holu. Delikatnie dociągamy. Obcinamy z zapasem pół milimetra. I drugi wariant wygląda w taki sposób. Te oczko, które wykonujemy tutaj, one nie powinno być za bardzo małe. Takie dwanaście piętnaście milimetrów to są najwię-, najlepsze rozmiary. Jak wkładamy potem w łącznik do metody, to jest przynajmniej taka możliwość, że to się może poruszać w tym łączniku. Jak to by było bardzo małe oczko, to ten łącznik będzie po prostu bardzo ciasno wchodził w to i to będzie powodowało usztywnienie tego przyponu. Ostatni przypon to przypon z gumką, najczęściej używany do twardego peletu. Łapiemy haczyk, żyłkę od wewnątrz, zakładamy gumeczkę Tak to wygląda. I tutaj nie trzeba robić za, za dużej pętelki. Około takiej odległości powinno być. Przytrzymujemy. Teraz oczko zostało nam dosyć duże. Jest to w ogóle niepotrzebne, wręcz niepożądane aż tak. I powinno być takiej wielkości. Wtedy jak założymy pelet, będzie on około trzech do pięciu milimetrów od haka. Idealnie wypozycjonowany po prostu tak, jak powinno to wyglądać. Tutaj też obcinamy, około pół centymetra zostaje. Przypalamy, powstaje nam taka główka. Robimy oczko. Drugi raz przekładamy. Łapiemy lub zajzer i zaciągamy. Ostatni przypon prezentuje się w taki sposób. Tutaj chciałem Wam zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz przy doborze haczyków. Są haczyki, które mają oczko idealnie prosto do trzonka haka, a są takie, w których oczko jest do środka, jakby do grota zaginane. Jaka jest w tym różnica? Tutaj podczas holu następuje przy zawiązaniu, następuje bardzo duże napięcie i często pęka żyłka. Dużo ludzi myśli, że popełnia błąd w wiązaniu. To nie jest błąd w wiązaniu. Po prostu podczas holu siła, która występuje, tak mocno jest tutaj przekładana w te miejsce, że ta żyłka pęka. Gdy mamy haczyki wykonane idealnie w linii prostej, żyłka po prostu nie ma o co dotknąć i nic się w tym nie dzieje i nie pęknie w tym miejscu. Warto na to zwrócić uwagę, żeby potem nie było przykrych sytuacji, że tracimy ryby niepotrzebnie. Po wykonaniu przyponów powinniśmy mieć jakieś pudełeczko do ich przechowywania. No i jeśli chodzi o metodę, te pudełka są zawsze dużo mniejsze, ze względu na to, że długość przyponów też jest dużo krótsza. To jest mniej więcej od dziesięciu do piętnastu centymetrów. W moim pudełku akurat są przypony zrobione siedmiu i dwunastocentymetrowe. Tu mam takie słupki do odmierzania i tu trzeba pochwalić producenta. Jest to jedyne pudełko, które punkt zero masz w trzech miejscach.
Tutaj można to łatwo zauważyć. O, wyciągnę ten trzpień ze środka. I prawdziwe dwanaście centymetrów jest od śrowe-, od środkowego punktu do punktu tutaj do dwunastki. Po co są te dwa? Ten punkt skróci nam przypon i często tak stosuję, gdy wiążę przypony na żyłkach zero osiemnaście, zero szesnaście. Są to żyłki miększe i one potem nabierają takiego pewnego luzu, jak zakładamy, więc żeby przypony nie spadały, to skracam o te trzy milimetry, ale jeśli wiążę na żyłkach na przykład zero dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia pięć, to wydłużam sobie przy-, przypon, żeby napięcie podczas zakładania nie było znowu za duże. Bo jak będziemy mieli sytuację taką, że będziemy wiązali przypony i tu założymy żyłkę, tu będziemy mieli haczyk i będziemy musieli naciągnąć na przykład około centymetra i będziemy ten przypon przechowywali, przypuśćmy pół roku, rok, to on traci swoją wytrzymałość, przez to, że jest zbyt mocno naciągnięty. Dłuższe przypony do pellet waglera, do łowienia na bombkę mają w sumie dwa rodzaje pudełek. Jedne to są rolki, a drugie to jest długie pudełko. Kiedy tak naprawdę stosuję jakie? Jeśli robię przypony powyżej czterdziestu centymetrów, no to one po prostu się tutaj nie zmieszczą. Tutaj jest pudełko do trzydziestu ośmiu centymetrów, dłuższych nie wsadzimy. Na rolkę możemy sobie nawinąć pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, nawet i metrowe przypony, na przykład do Sinking Bomba. I tak naprawdę jest jeszcze jedna duża zaleta rolek w porównaniu do zwykłego pudełka. Ja często stosuję push stopy bardzo długie, jak tu widać nawet on ma około gdzieś cztery centymetry. Rozwinę, może pokazać, o co chodzi. Jak teraz mielibyśmy zapiąć haczyk tutaj, to mój push stop wystaje za pudełko. W momencie jak będziemy zamykać, ucześniemy sobie tutaj i albo to żyłka pęknie, albo będzie bardzo zagnieciona, co jest niepożądane. Dlatego jak wykonuję właśnie haczyki z dłuższym push stopem, wolę założyć je na roleczki. W przypadku pudełek tych długich duży plus jest taki, że wszystkie haczyki mamy sobie opisane w tym miejscu i wszystkie widzimy koło siebie i też łatwiej nam czasami wybrać hak w danym momencie. Jeszcze taką dodatkową różnicą, jaka jest między pudełkiem takim a rolkami, w przypadku kiedy chcemy wiązać takiej samej długości przypony, te pudełko ma miejsce do odmierzania. Tutaj widzimy, że na każdej długości tu zapinamy sobie haczyk, owijamy wtedy tutaj żyłką i mamy zawsze takiej samej długości przypony i wtedy możemy je łatwo założyć na pozostałe słupki. W przypadku pudełka z rolkami musimy stworzyć taką deseczkę właśnie jak ja mam, żeby te przypony w miarę były równej długości, żebyśmy zawsze mieli mniej więcej taką samą prezentację przynęty. W celu poprawnego założenia haczyków na rolkę, pierwszy haczyk delikatnie wbijamy. Ja zawsze żyłkę daję tak jakby od wewnętrznej strony, gdzie siedzę. Delikatnie nawijam. I teraz jest taki moment, jak zaczepić drugi haczyk. Najlepiej sobie przytrzymać palcem tutaj pętelkę. Bierzemy drugi hak, wkładamy do pętelki i go po prostu kładziemy, go już nie wbijamy, bo dużo osób ma duży problem z zakładaniem tych kolejnych haków. I tu tylko bierzemy i zamykamy sobie szpileczką i mamy gotową rolkę do przechowywania. Mam nadzieję, że w miarę w prosty sposób pokazałem Wam, jak zawiązać poprawnie przypon. W razie jakichkolwiek pytań proszę kierować je w komentarzach. Dziękuję.